Co to jest za pismo, Tadziu? Jak to skarga kasacyjna banku w sprawie kredytu walutowego? Przecież wszystko jest już jasne. I my, i T S U E jasno powiedzieliśmy, że te umowy są nieuczciwe i nadają się jedynie do unieważnienia. Czy oni naprawdę myślą, że my nie mamy ważniejszych spraw na głowie? Boże święty, ale bełkot. No ktoś by mógł powiedzieć, że pisał to jakiś dzban leśny. No oczywiście ja nigdy bym tak nie powiedział, no ale widzisz to, Tadziu? Widzisz to? Sami przytaczają wyrok T S U E, który jasno odpowiada na ich pytanie. Boże święty Tadeusz, dawaj kij. Jak to jaki? Ten na czarną godzinę. Jedziemy przekazać obecną wykładnię orzeczniczą, a wręcz wbić ją co po niektórym do głowy. Nawet Sąd Najwyższy ma dość głupich pytań od sektora bankowego. Na dzień dzisiejszy wszystko jest już jasne. Walutowicze mogą odzyskać swoje pieniądze i unieważnić swoją umowę niezależnie czy spłacają, czy już spłacili swój kredyt. Jeśli chcesz dowiedzieć się, czy i ile możesz odzyskać, zgłoś się na bezpłatną analizę umowy. Wszystkie informacje masz w opisie.